Witam bardzo serdecznie w kolejnym vlogu biegowym. I dzisiaj jest czwarteczek, a jak czwartek to interwały, rozgrzewka w stronę AWF-u, bo tam będę właśnie robił interwały pod 5 km, także zapraszam do oglądania. Już na miejscu i zaraz ruszam ze sprawnością. A tam lisek jest. Sprawność zrobiona, teraz parę rytmów i dzisiaj w planie interwały 7 razy 600 metrów na 400 przerwy. Planowane tempa minuta 53 i się zobaczy, ile będą wychodzić odcinki. Tempo 3:08, czyli minimalnie szybciej niż tempo startowe i troszkę szybciej niż tempo rekordu życiowego. Także lecę robić rytmy i ogień z tym treningiem. A i plus jeszcze 3 razy 200 metrów na koniec. Dzisiaj nagrywam na dwie kamery, także nie ma co przedłużać. Trzeba lecieć.
600 zrobione. Teraz idę odnieść kamerkę na linię mety, bo ta mała kamerka się rozładowała. I o, muszę sobie teraz tam dać kamerkę i lecę te ostatnie 3 razy 200 i koniec będzie na dzisiaj z treningiem. Także jeszcze 200 i koniec będzie. Także trening zrobiony, tylko słońce przygrzało, ale i tak leciutkie zmęczenie było w nogach. No tak nie do końca się czułem świeżo. Pamiętajcie o wodzie w takie upalne dni. I tak, tempa jakie wyszły, 600, minuta 50, minuta 51, 52, 53 w planie, 53, 50, 52 i tyle. Z dwusetek no to 30, 32 i 32. Także spoko. Za tydzień pewnie kilometrówki wpadną. Ostatni taki dłuższy trening przed Świętym Dominikiem. Pewnie wleci 4 razy kilometr tempem startowym albo tempem życiówki. Raczej tempem życiówki, żeby to papierowo biegać, a nie na życzenie też, żeby się nie zajechać trochę. Ale no cóż, udał się trening. Teraz tylko do domu 3 km schładzania, rolowanie, rozciąganie po każdym treningu, pamiętajcie. I przed, no to dynamiczne oczywiście. I jutro raczej wolne, a w sobotę no to piąteczka progowo. Zobaczę gdzie jeszcze. Jeżeli pogoda dopisze, no to gdzieś indziej pojadę. Także subskrybujcie, wpadajcie na Instagrama Majkel Tempo Biegu i zapraszam na kolejne filmiki. Hej!